I might be I'm preaching.
W szoku, co? No ja też jestem w szoku, ale tym razem to ja sobie pomarudzę do mikrofonu. Czas na siódme Poznaj PP. Dziś pogadamy o największych zwyrolach na kanale. Klasycznie już walniemy sobie z tego topkę. No to zaczynajmy.
Just when everything begins to go and I feel okay, like absolutely nothing could ever fuck up my day. That's when I feel that itch under my skin and my troubles creeping in.
Na piątym miejscu stanie sobie Grant. To jest taki wielki przyjaciel agenta. Tego owca. Nie pytajcie o sens ksywki, ja też nie wiem. Przez przyjaźń właśnie z agentem stał się zastępcą dyrektora The Crew. Wszyscy myśleli, że fajnie i w ogóle, ale okazało się, że jego planem było po prostu przejęcie bazy powietrznej The Crew i okrzyknięcie Hedosiego wrogiem publicznym numer 1. Na szczęście mu się nie udało. Później długo, długo ukrywał się, aż w końcu Ghost Drake zgłosił się do niego o pomoc w jednej z misji i poznaliśmy tą lepszą stronę Grenda. Okazało się, że nawet przyjemny z niego gość. Koniec wstawek. Czas na czwarte miejsce, a tam Cu, dyrektor wielkiej organizacji White Kills, która zajmowała się płatnymi morderstwami. Cu był tak inteligentną osobą, że po części skłócił cały zespół The Crew i powstała wielka walka Team Lewy versus Team Hedosi. Po całej akcji Cu uciekł i kilka lat później wrócił do tego, co kiedyś wraz z jego najlepszym wspólnikiem, Ghost Drake'iem. To był ciężki okres dla Ghost Drake'a, że wrócił do niego. Końcowo Cu zdechł pod gruzami wieżowca The Crew.
Jak tak, to tak.
Teraz padniesz, nie? Uwaga, na trzecim miejscu jest Pan Ogień. Pan Ogień to wielki przeciwnik Lewego. Pojawi się chyba 3 razy i za każdym razem cel był ten sam. Zabić Lewego. Kto by się spodziewał. Czemu? Skąd on się wziął i inne pytania kieruj do nikogo, bo nikt nie zna odpowiedzi. Pan Ogień pojawił się na początku PP, kiedy nic nie miało sensu. Teraz już ma.
So fuck you for leaving, you made me believe it. I never want you back, don't make me say it. So fuck you for leaving, you made me believe it. I never want you back, you.
Okej, drugie miejsce. W drugim miejscu jest Void, taka zła wersja Hedosiego. Pasożyt klonujący ciała sklonował sobie ciało Hedosiego i zaczął działać na Ziemi. Chciał po prostu zabić swoją wielką przeciwniczkę Aizel, która również działała na Ziemi i chciała ją przejąć. Void chciał za wszelką cenę jej przeszkodzić. Po kilku odcinkach Secret Recrew w sumie nikt już nie wiedział, czy ten Void to zła wersja Hedosiego, czy jednak coś w nim jest Hedosiego. Końcowo jednak zaczął z nią współpracować, no i poznaliśmy jego prawdziwą formę.
Wiesz, co ja wiem z doświadczenia? Że The Crew to kłamcy i złodzieje, egoiści i samolubni. Ale co tam? Sam widzę, jak to przejmie wasze ciała.
Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian?
Bet you're looking for something new.
Na pierwszym miejscu z największych zwyroli walnąłem dwie postacie. Dwie, bo obaj są identyczni w sumie i mają identyczne cele. Zniszczyć Ziemię, jak większość wrogów naszych. Mowa o Enrym i Latiniusie, najwięksi tytani na świecie. Bardziej we wszechświecie, chcą przejąć Ziemię, a The Crew z nimi walczy. Enry próbował tysiące razy na początku kanału, potem pałeczkę przejęła jego bardziej dopracowana wersja, Latinius. Obaj zabili wielu, obaj zrobili wiele. Obaj zrobili jedno z najlepszych filmów na kanale, jak na tamte czasy. Przy Enrym było to The Crew 5, przy Latiniusie było to The Crew Ostatni Tytan. Dużo złego narobili. Fajnie by było zobaczyć ich po raz ostatni w akcji już teraz, kiedy nasze filmy się znacznie poprawiły i oby mieliby większy sens. Tak czy siak, no. No i koniec Poznaj PP na dziś. Było fajnie, ale idź już sobie, co? Nie wiem w sumie, czy znowu ja będę przy następnym. Raczej nie, bo mi się już nie chce. Dobra, idę sobie.
Turned 100 bucks into thousands.
Siema.
You say you want a proof, but I can't 'cause I use them. If you give me